Ale się zrobiło gorąco. Właśnie już nastał ten okres w roku, w którym kiedy wychodzimy spod prysznica, nie wiemy, czy jesteśmy jeszcze moksi, czy już spoceni. Upał jest niesamowity, trzeba spać na balkonie, żeby w ogóle móc usnąć, więc ja będę się posiłkował wodą w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że to rozumiecie i, i, i kumacie, o co chodzi. Gdy ten żar leje się z nieba, z nas też zaczyna się lać. Im więcej przyjmujemy płynów, tym bardziej się pocimy. Ale po co się pocimy? No i tu odsyłam do lekcji biologii, jak nie wiesz, po co się pocimy, bo chyba każdy to wie, tak? No po prostu po to, żeby śmierdzieć. W sezon na maski gazowe. Wbijasz się do autobusu.
Siekiera!
Jakby można było zobaczyć zapach, to po prostu to byłoby takie bagnisto, zielono, po prostu brązowe coś w powietrzu. Co się z ludźmi czasami dzieje, to jest po prostu tragedia. Podstawowych zasad w ogóle bezpieczeństwa i higieny pracy nie przestrzegają. Pytanie się może tobie pojawić, mój drogi widzu, czemu śmierdzisz, jak się pocisz? Ano dlatego, po pierwsze, że pewnie się nie myjesz, pewnie t-shirtów nie zmieniasz i też ci się wszystko lepi do, do ciała, po prostu przykleja się wieczorem, jak chcesz zdjąć, to nie możesz i potem idziesz spać w tym brudnym, po prostu cała pościel, rano wstajesz, aj, idź pan. A mówiąc już tak bardziej poważnie, no to pocimy się z reguły dlatego, że jemy gówniane jedzenie, że żywimy się jakimiś fast foodami, tłuszczami, mięsem. Od tego całego dziadostwa, od chemii człowiek po prostu potem wydala to. I mój drogi widzu, więc nie wystarczy się myć, trzeba też zdrowo jeść, żeby nie walić kaszaną. Dobrzy są zawodnicy, którzy yy, no, zamiast ten się zdezodorantować i się umyć, to, to psikają się perfumami. Wylewa na siebie po prostu pół butelki. Myśli, że jest Fernando. A tu nie, capi jeszcze gorzej, bo się połączyły jego naturalne feromony ze sztucznymi i po prostu wyszedł jeden wielki taki zmutowany taki. I on, ten feromon zmutowany, walczy z tym, z tym bagnistym, prawda, zapachem tej ropuchy, tej pani z siatami i one po prostu, te zapachy mają swoją walkę tam. To jest po prostu jak, jak Pokemony. Tak, jedziesz autobusem i oglądasz walki zapachów. To, to, to jest widowisko wręcz. Wspaniałe. Podsumowując już, szanujmy siebie nawzajem i ogarnijmy temat w te upalne dni. Właśnie zjadłeś pączki. Taki rym trochę nie ten, ale...
Manipulacja, lejkowa, pączkowa, taka sytuacja. Manipulacja, lejkowa, pączkowa, taka sytuacja.